Będą kolejne blokady mostów w Warszawie? Tak przynajmniej zapowiadają członkowie Ostatniego Pokolenia. W liście wystosowanym do prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego aktywiści informują, że jeżeli ten nie pomoże im w zorganizowaniu, jak sami to nazwali, spotkania mediacyjnego z Donaldem Tuskiem do dwudziestego maja, to ci planują blokady mostów w Warszawie i to w dniu rozpoczęcia matur, czyli piątego maja.
Ja jestem z ostatniego pokolenia i my wysłaliśmy do pana list. Dobrze. Od roku obywatele i obywatelki protestują, żeby rozpocząć sprawiedliwą transformację. Jeżeli się pan odważy e, zorganizować spotkanie z nami, z Donaldem Tuskiem a propos realizacji postulatów, Przeczytam. Miliony niezamożnych Polek i Polaków czeka na transport publiczny i wtedy nie będzie blokad w Warszawie. Bardzo proszę.
Ostatnie pokolenie zrzuca całą odpowiedzialność za to, czy protest rzeczywiście się odbędzie, na Rafała Trzaskowskiego, sugerując, że tylko on może go powstrzymać, jeżeli tylko wesprze ich sprawę i da jej pełne poparcie. Aktywiści dodają również, że jeżeli prezydent do dnia poprzedzającego zaplanowane blokady nie odniesie się do żadnego z żądań lub też zignoruje wystosowany list, to protest rzeczywiście będzie miał miejsce.